Druhno, w ogóle cię nie słyszę.
A, nie słyszeliście mnie, a właśnie Was witałam na naszej mini kolonii. Witam Was, skrzaty, hej ho, serduszko czułe, zuchy czuj. Dzisiaj jest specjalny dzień, bo dzisiaj jest dzień pod znakiem ciszy. Tak, bo to właśnie dzisiaj będziemy się uczyć czegoś specjalnego. Będziemy się łączyć z dziećmi głuchoniemymi, z dziećmi, które komunikują się dłońmi. Nie wszystkie dzieci na świecie słyszą i mówią. Dlatego będziemy dzisiaj się uczyć komunikacji specjalnym językiem. Będzie to British Sign Language i będziemy używać fingerprints do nauki tego języka. Ale druhna oczywiście ma dla Was super podpowiedź. Nauczę Was, jak to zrobić łatwo. 5 pierwszych literek jest bardzo prostych. Uwaga, można je pokazać na dłoni jednej ręki. Jest to A, E, I, O, U. Prawda, że proste? No to jeszcze raz dla przypomnienia. A, I, O, U.
E,
To skoro znamy już te pierwsze 5, zaczynamy cały alfabet. Uwaga. A, B, C, D, E, F,
B, G, H,
I,
J,
K, L,
M, N,
O, P, R, S, T,
P, S, T, U, V, W, Y, Z.
U, V, W, Y, Z. No i cały alfabet. Mam dla Was zadanie. Chciałabym, żeby skrzaty wymigały własne imię. Skrzacie, czy to zadanie jest trudne?
Nie.
No to pokaż im, jak się miga imię. Może zgadną, jak masz na imię.
Prościzna! Skoro skrzat poradził sobie z tym zadaniem, to jestem pewna, że każdy zuch też sobie świetnie poradzi i uda mu się wymigać jeden punkt prawa zuchowego. A może ja dla Was coś wymigam? Ja dla Was wymigam jeden punkt prawa skrzatowego. Gotowi? Uwaga! Fantastycznie! Skrzaty i zuchy. Nagrywajcie swoje filmiki, jak migacie i wklejajcie je na naszej mini kolonii. Życzę Wam udanego dnia. Mam nadzieję, że dzisiaj nauczycie się coś nowego. Zuchy czuj, skrzaty, serduszko czułe!
Hej!